Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Patryk, a to jest kolejny odcinek z gry Path of Exile, Path of Exile dwa, w której budujemy postać rangerki, która truje. Więc tak, moi drodzy, co się zmieniło? Klata się zmieniła, armor, bo jednak ten co armor, co wydropiliśmy w poprzednim odcinku, jednak fajnie się zrolował pod tym, yy, skoruptował się i dało nam trzy sloty aż na, na runy. Więc co, na razie z Fox Shade'a rezygnujemy, zobaczymy, jak to będzie się spisywało, te Flask Recovery Rate'y. Więc co, odkładam tutaj do kupki wstydu i tak jak obiecałem, w tym odcinku będzie ascendacja. Nie wiem, jak to pokażę, czy będzie wszystko w przyspieszonym tempie, czy po prostu też będzie ucięte najważniejsze etapy, ale chyba postaram się pokazywać wszystko w najgorszym wypadku w przyspieszonym tempie i żeby była widoczna cała droga, nie?
We have met as G.
Ta ascendacja, jak to było. Więc co, mamy tu relikt dostaliśmy,
Goodbye.
ale ja w sumie, co tu? Relikt dostaliśmy, ale i tak mogę włożyć chyba tylko to. Teraz możemy zrobić to, ale ja mam tu trochę swoich z poprzednich postaci. Niepoodkrywane, dodatkowy pokój. Mamy tu relikty dodatkowe, więc co, powkładamy sobie takie rzeczy, żeby dodatkowy pokój. No szkoda, że to nie mam tego mm, odblokowane, ale możemy zrobić tak, że ja sobie wezmę trochę tych. No i dobra. Wrzucamy, żeby nie przeszkadzało. Tu też w sumie wrzucamy, żeby nie przeszkadzało. Teraz tak. Raw relikt, co tu mamy? Redukcja obrażeń o siedem procent przez rzadkie potwory. Bossy mają dziewiętnaście procent zwiększony damage, ale otrzymują więcej dziewiętnaście procent od nas. I mamy dwadzieścia siedem procent to Honor Resistance, to w sumie to może być w porządku. Zwiększony honor w sumie też by było fajne. Te kluczyki to... No, czekaj. A, zwiększony ogólny, tak. I tu się kan chyba już nic nie zmieści, więc confirm i lecimy z ascendacją.
I'm unsure what I.
Wybór nam diamencik, mamy czym go od razu. Fire damage. Hmm. Build up. Dobra. Więc tak, mamy już niedaleko, więc to już jest nawet boss, mówię niedaleko, myślałem, że jeszcze dalej jesteśmy. No boję się, że nie uwalę go za pierwszym razem.
The foe ahead is formidable.
No ale dobra, zobaczymy.
Steel yourself.
Trzymajcie kciuki.
A jednak, <laughs> za pierwszym. <laughs> Ale bałem się, bałem się, że nie uda mi się to. O!
Succeed. Got no pack space for that.
Trochę rzeczy wypadło. Mamy coś takiego, byśmy mogli przesunąć. Tak jest, mamy. Dobra. Więc co? Idziemy przed ba- bardzo ważnym wyborem, który musimy wybrać sobie Ascendary. Więc tak. No spokojnie.
Decisions, decisions.
Co to jest Dead Eye? Frenzy Charges. To jak od tego zaczynamy. Frenzy Charges. Projectile Speed. Skill Speed. Dodatkowy znak możemy, czyli te klątwy wyrzucać, nie? Additional projectile i tak dalej. Drugie. Skill speed, skill speed. O, pasywki dodatkowe? Za to? To nieźle. Mana Flask Charges. Poison. O, już na poison coś jest. Dodaję Chaos Damage. Always poison on a hit. Yy, Explosive Connection. Concoction. Concoction. Conco <laughs> concoction, kurde. Nazwy. Most damaging poison on enemies you kill is spread to another enemies within półtora metra. one point five meters. Magnitude of poison. No to chyba jak tu jest poisony, to pójdziemy w to. Nie ma co tu się więcej zastanawiać. I chyba nie wiem, jak tu pójdziemy z drzewkiem, bo to na razie dwa punkty dostaniemy, no to chyba gdzieś albo w dodatkowe pasywki, albo pójdziemy w truciznę tutaj, nie? To Ascent. Ua.
If a way It is done.
Gadajmy tu.
Should
Coś kupować, relikty, nie relikty jeszcze. Jakieś klucze mieliśmy.
We will succeed.
Możemy przerobić wodę na klucze. Co tu mamy? Rękawice nam potrzebne. Rękawice nowe? Może rękawice, nie? To weźmy. A, nie mam srebrnego klucza, więc tutaj jest brązowy. Są jakieś rękawice, ale to z armorem, co czyli nam chyba tak średnio potrzebne.
Got no pack space for that.
Tu nie mamy już miejsca. Tu już złotych nie ma, srebrnych nie ma. Więc co, tu już wszystko, wszystko chyba, nie? Chyba już wszystko, no to co? Wracamy. Wracamy, musimy te punkty rozdać, tak? Teraz.
Więc lecimy P. Mamy dwa punkty ascendacji. Więc co, chyba w to pójdziemy jak to. To. Ach, spacja. <laughs> Więc tak. To właśnie wiadomo, że obrażenia trucizny, magnitude, nie? Ogrom trucizny jaki się daje. Później tu, tu, chyba że od razu dwa punkty pójść, będziemy mieli sześć punktów pasywek. Najwyżej. Nie, no to jeszcze na, na razie szybko będzie się chyba zdobywało, więc odpuszczę sobie, więc chyba wezmę te dwa punkty. Co to jest? Contagious Contamination. Właśnie, że most damaging. Dobra, to będzie pod skillem jakimś, czy to w ogóle pasywka jest? Gasaro, tu, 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 tu. No dobra, to już chyba nie będzie nic innego. Jak przeciwnik zginie od trucizny, to jeszcze będzie się rozprzestrzeniało na pozostałych przeciwników na obszarze półtora metra. Więc dobra. Zobaczmy jeszcze tu, czy się nic nie zmieniło. Nie. Tu się nic nie zmieniło. Więc co, siedemnaście dziewiętnaście minut nagrania, może ten odcinek będzie taki krótszy, ale poświęcony tylko ascendacji, a w następnym odcinku ruszamy do Deshar, żeby czyścić mapę, zdobyć dwa dodatkowe punkty, jeszcze do pasywek za zadanie poboczne, więc do następnego odcinka, trzymajcie się, pa pa.